Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam 5 rzeczy dotyczących Messiego, o których zapewne nie mieliście pojęcia. Jeśli ktoś jest nowy, możecie zostawić suba, a jeśli nie widzieliście poprzedniego takiego filmu tyle, że z Ronaldo, oczywiście link znajdziecie w komentarzu, a tymczasem zapraszam do oglądania. Pierwszy fakt dotyczy cieszynki Messiego, którą wykonuje najczęściej po strzelonych golach. Oczywiście są wyjątki takie jak ostatnio w El Clasico, ale z natury Messi unosi swoje dłonie ku niebu, no nawet wykonał ją potem, po tej głównej cieszynce. Jest to na cześć jego babci, która zmarła, kiedy miał Messi 10 lat, no i tak się przyjęło, że on po prostu po każdym golu strzelonym oddaje jej taki mały hołd.
Dawid, ale 99 osób o tym nie wie, ja o tym wiem.
Tak. To nie to.
A co?
5 faktów o Messi.
A, sorry.
Kolejna ciekawostka dotyczy tego, że zaproponowano mu grę dla reprezentacji Hiszpanii. Jak wiecie, posiada on właśnie obywatelstwo nie że argentyńskie, to hiszpańskie, no i mógł występować na tej reprezentacji. Ostatecznie zdecydował się oczywiście występować w swoim naturalnym państwie, no i po dzień dzisiejszy oczywiście tam gra. Będzie jeszcze jedna ciekawostka związana tutaj z jego pochodzeniem, no ale o tym może później. No ale tak jak mówię, dostał ofertę Hiszpanii, jednak oczywiście z niej nie skorzystał, no i aktualnie gra dla reprezentacji Argentyny, dla której zresztą jest kapitanem. No i co do Argentyny, jego debiut miał właśnie tylko 44 sekundy, bowiem został wprowadzony na boisko w 63 minucie. Jednak już 40 sekund później tutaj uderzył przeciwnika łokciem i z tego powodu został oczywiście wyrzucony, dostał czerwoną kartkę. No i można powiedzieć, że debiut niezbyt udany, no bo który zawodnik by chciał zaliczyć tylko tak mało sekund. Do tego został wyrzucony, tak jak mówię, z boiska. Grała wtedy Argentyna z Węgrami, no i w taki niemiły sposób zakończył się jego udział w tym spotkaniu. W wieku 11 lat zdiagnozowano u niego karłowatość przysadkową. Występujący w tamtym czasie w pierwszej lidze argentyńskiej River Plate zainteresował się jego pozyskaniem, jednak klubu nie było stać na leczenie zawodnika, które miesięcznie wynosiło $900. Ojciec piłkarza skontaktował się ze skautami hiszpańskiej Barcelony, którzy po obserwacji gry Messiego zgodzili się opłacać koszty tego leczenia. No i właśnie po dzień dzisiejszy oczywiście Messi występuje w barwach Barcelony, no i jak widzicie wyszedł z tej choroby, no kto wie, gdyby nie to, mógłby być zdecydowanie niższy, a i tak przecież nie jest jakimś mega wysokim zawodnikiem. Tak więc na dzisiaj to by było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli tak, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, a także suba i napiszcie koniecznie w komentarzu, o jakim zawodniku chcecie usłyszeć kolejne fakty. Napiszcie także, o jakich wiedzieliście, o jakich nie. Ja wam za dzisiaj dziękuję, do usłyszenia, no i cześć.